Witajcie, witajcie drodzy widzowie. W tym filmie poruszę temat porządku i czystości na wybiegu dla kur. Myślę, że temat bardzo ważny, także zachęcam do oglądania. Ale najpierw oczywiście trzeba wypuścić kurki na dwór. No one tu ewidentnie już czekają i to bardzo czekają. A tutaj mi się ułamało i kurczę, nie wiem, o, udało się. Zobaczcie, jak wygląda wypuszczanie kur. To są te nowe, które przypominam, jeszcze niedawno w ogóle bały się wychodzić. Więc one idą jeszcze sobie tak o, powolutku i spokojnie. Powolutku i spokojnie. Jedna za drugą. Gęsiego, jeżeli można o kurach powiedzieć, że idą gęsiego, to właśnie w takim momencie. Na spokojnie. Idą sobie, wychodzą. No i trzeba zajrzeć oczywiście do kurnika, czy tam nic się nie wydarzyło w nocy, czy jakaś tam, nie daj Boże, nie, nie padła, yy, czy coś innego się nie stało. No różne mogą być sytuacje, dlatego trzeba zawsze zajrzeć. No i co? No i oczywiście, o, poidło musiało być puste, bo jest wywalone. Musiały wszystko wypić, albo prawie wszystko, więc pyk na dwór i do napełnienia. Co tu jeszcze mamy? No mamy jakieś jajeczko. Będzie trzeba je zabrać. Gniazda nadal nie powstały, nie było czasu. Yy, także powstaną pewnie za kilka dni. Najprawdopodobniej jutro. Taki mam plan. Tych jajek na razie tam jest kilka dziennie, więc nie będę się przejmował. Nawet jeżeli coś by się z nimi stało, no to wielkiej straty nie ma. Na razie to jajko sobie położę o tu, żeby nie spadło, żeby kurki nie zjadły. Zawsze to jedno jajko więcej. No i co? No i trzeba iść do pisklaków. Jak one sobie tutaj radzą? No całkiem nieźle. Jedzenia to mają zapas, więc nie przejmuję się. Napełniłem wczoraj, nie, przedwczoraj takie pełne. Jeszcze jedna trzecia jest, więc dzisiaj nie dosypuję. Wieczorem albo jutro rano się dosypię. No i co? Woda do wymiany oczywiście, standardowo. Rano i wieczorem wymieniam im wodę. No i tak to wygląda. Czyli tutaj jak na razie wszystko tak jak być powinno. Nic złego się nie wydarzyło. Kury, o, widać tam jest drugie poidło.
To, które na dworze, ja wieczorem uzupełniłem i od razu tam pobiegły, więc ta woda musiała im się już jakiś czas temu skończyć. No i dobrze. I, i sobie napiją się i wszystko będzie jak być powinno. Ja tak mówiłem na początku filmu, że powiem o sprzątaniu w kurnikach, no więc yy, o porządku na wybiegu, przepraszam. O porządku na wybiegu, więc za chwilę przejdę do tego tematu, bo właśnie wczoraj był taki dzień, że poświęciłem go na zrobienie tego, tego porządku. Poidło jest czyste, dezynfekowałem wczoraj, więc dzisiaj tylko wymiana wody. Ok, za chwilę dam pisklakom. No i co? Jak to wygląda? Czemu to jest takie ważne? To jest ważne, bo kury po prostu muszą mieć porządek. E, jakiś tam bałagan, jakieś zalegające odchody, resztki rozkładają się, mogą powodować namnażanie się bakterii, wirusów. No a tego nie chcemy. Oczywiście kury powinny mieć po prostu czysto. Fajnie by było ten wybieg raz na jakiś czas właśnie posprzątać, pozamiatać, pozabierać wszystko, co na nim zbędne. No i, no i ja to właśnie zrobiłem wczoraj w tej części. Szczególnie u tych zamkniętych, że tak powiem, kur, które nie idą jeszcze na duży wybieg. Najprawdopodobniej właśnie w tym tygodniu już połączę je z tymi starszymi, bo, no bo to już jest czas po prostu. Tu nie ma wielkiej filozofii. A chodzi właśnie o to, że mm, one jeszcze nie wszystkie wchodzą do kurnika wieczorem. Około dziesięciu codziennie trzeba łapać, ganiać za nimi, że tak powiem, zachęcać je do wchodzenia. No i dlatego nie bardzo chciałem łączyć je wcześniej, no bo jak gdzieś mi zostanie na wybiegu tym dużym, gdzieś tam pójdzie spać, no to co ja zrobię? Nie zauważę. No i rano jest duża szansa, że ta kura już straci swoje, że tak powiem, życie. No dlatego na razie się z tym wstrzymywałem. No pokazałem wam, jak wypuszczam tamte kury, jak one spokojnie gęsiego idą. To zobaczcie, co tu się za chwilę wydarzy. Oj, nie otworzę nawet bardziej drzwi. O, otworzyłem. No. Musiałem im otworzyć tak, bo nie mam rękawic, żeby otworzyć tamtą część tak łatwo. To też idą spokojnie. Tu nie ma co pokazywać. Pokażemy te drugie. Ten, ten pierwszy kurniczek. Co tam się wydarzy? No ja już wiem. Ja już wiem i już wiem, że kury lecą. Lecą po prostu. Raz, dwa, trzy. O.
Wylatują jak z armaty. I właśnie te najstarsze od razu biegną sobie na duży wybieg w poszukiwaniu robactwa. Nie wiem, czy to widać, ale myślę, że tak. Są takie, które od razu tam, bo wiedzą, że tam będzie im po prostu najlepiej, zdobędą najwięcej tych owadów, robaków, wszystkiego dla siebie, co im niezbędne. No i zobaczcie, jak ten wybieg wygląda. Od razu inaczej. Był tu bałagan, tu wszystko ja pograbiłem, pozmiatałem, pozabierałem. Jakieś pióra, odpady, resztki, kamyki, patyki, no wszystko po prostu co było, szyszki, no bo tutaj mam dużo szyszek. No i co? I kury będą mogły dzięki temu łatwiej sobie grzebać w piasku. Jeszcze powinienem troszeczkę to przekopać. Fajnie, jak ktoś z Was ma piasek, dostęp do dużej ilości piasku, wysypać piaskiem po wybiegu, wtedy kury będą mega zadowolone, bo będą mogły brać sobie kąpiele słoneczne, będą mogły sobie czyścić piórka codziennie, wylegiwać się, wygrzewać na słońcu, także kąpiele piaskowo-słoneczne jednocześnie. Na pewno, na pewno jest to dobre dla kur, no bo chętnie to robią. Jak mam takie miejsca, gdzie jest więcej piasku i, i są nasłonecznione, no to zauważyłem, że kury po prostu tam uwielbiają się wylegiwać. Także warto. I co jeszcze jest takie istotne? No to, że nawet jak idziecie wy, czy jak idą kury, to w momencie, kiedy na wybiegu jest bałagan, jest pełno wszystkiego, to jest ryzyko potknięcia, skaleczenia się, zranienia. No i nawet człowiek może to zrobić, a co dopiero kura, która no butów nie nosi, tak? Więc to też chodzi o bezpieczeństwo kurek. W momencie, kiedy są jakieś resztki, nie daj Boże, metalowe, szklane, no to naprawdę może być dużo różnych ran, a każda rana to potencjalna infekcja, a infekcja u jednej kury to często zagrożenie dla nawet całego stada, dlatego ten porządek po prostu musi być. No zobaczcie, tutaj nie sprzątałem, to widać. Są jakieś szyszki, kamyki, a tu sprzątałem. No jest ta ziemia bardziej odsłonięta. Nic tutaj nie ma niebezpiecznego. E, tutaj nie mam aż takiej presji, żeby to posprzątać, z tego względu, że te kury naprawdę idą tam na wybieg do tyłu, więc tutaj nie ma aż tak dużo tego ryzyka, nie ma takiego ruchu i, i takiego bałaganu, jak był obok. Chociaż oczywiście, no zobaczcie, pod kurnikiem trochę tych piór jest, tak? E, no po prostu kury rozpraszają się na większej powierzchni z tej strony. Ale tu już, no już było trzeba to zrobić i cieszę się, że wczoraj mi się to udało. Jestem spokojniejszy, wiem, że zrobiłem wszystko, co powinienem.
No i tyle. Jeżeli nie sprzątamy na tym wybiegu, no to też jest ryzyko, że czegoś możemy nie zauważyć. Jeżeli zalegają nam jakieś deski, niedeski, płyty, no cokolwiek ktoś ma na podwórku i, i to stoi cały czas, to kura może gdzieś tam wejść, może utknąć. Mi się to zdarzyło, że utknęła za, za tą lodówką, którą przed chwilą mijałem, no i już nie, nie wyszła stamtąd. Może się zdarzyć, że zaczną tam zakładać jakieś dzikie gniazda, zostaną na noc, no i, i, i po prostu możecie stracić kurę, tego by nikt nie, żaden hodowca nie chce. Możecie nie zauważyć jajek, no każdy handlarz tego nie chce, no bo to potencjalny zysk. Jeżeli macie pisklaki, no mogą gdzieś tam się schować. Nie zauważycie przy zamykaniu kurnika, no i zostaną, no i jest po pisklaku, jednym, dwóch czy pięciu. Także no porządek jakiś tam warto zachować. Zachęcam Was do tego, żeby dbać o kury, o, o ich dobrostan, o to, żeby były bezpieczne. A co tu mi się wydarzyło? Aha, nalałem całą, cały pojemnik wody i co? I kury go wywaliły, nie wiem jak. To miała być woda dla pisklaków. No nie będzie wody dla pisklaków. One musiały iść jeszcze raz. Wezmę już cały pojemnik, umyję go, żeby nie było. I kury dostaną nową, świeżą. A teraz mają błotko, z którego się cieszą. Czasem myślę, że są bardziej z tego zadowolone niż kaczki, których nie mam, bo po prostu uwielbiają. No i co? No i trzeba nakarmić kury. Ja mieszam im ostatnio tutaj na wybiegu, bo jak coś się rozsypie, to się przynajmniej nie zmarnuje. Co my tu mamy? Zboże, pszenica, kukurydza, śruta sojowa, susz z lucerny i proszek z kredy pastewnej na wzmocnione skorupki, także cały czas to samo. Czekam na właśnie karmę, która ma przyjechać. Jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to właśnie mówię, dlaczego chcę dać przez parę dni gotową paszę, bo kury mi się po prostu nie niosą tak, jak mnie do tego przyzwyczaiły, tak jak powinny się nieść. I zastanawiam się, czy czegoś im gdzieś tam nie zaczęło brakować, no bo jeżeli tak, no to pełnoporcjowa pasza powinna im to wyrównać tydzień na takiej paszy i, i zobaczymy, co się stanie. Bo łatwiej to później utrzymać, niż budować od zera, że tak powiem, no bo jeżeli kury mi się niosą dwadzieścia do trzydziestu procent, no to dla mnie to jest bardzo słaby wynik. Przyzwyczaiły mnie do wyników pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czasem nawet siedemdziesiąt procent.
Więc, więc dramatyczny spadek jak dla mnie. No zobaczymy. Ja tymczasem nakarmię kury, dam im wodę, bo jak widzicie, jak nagrywam i daję wodę, to to się kończy, że tak powiem, małą katastrofą. No i tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!